Siemaneczko, kochani. Jesteśmy znowu na polu. <laughs>
Siemanko. Siemanko. Pole jak pole.
Łyse pole.
<laughs> My jak my. Idziemy w teren. W końcu się doczekaliśmy na tą miejscówkę. To za każdym razem, co jechaliśmy na wykopki, przejeżdżaliśmy obok i czekaliśmy, aż ta kukurydza zostanie skoszona. W końcu, w końcu rolnik się zlitował
Nad nami.
nad nami. Możemy iść, możemy iść w to pole.
Traktorystami.
Jedno z moich ulubionych. Ania pewnie będzie narzekać, bo tu, bo tu glina, twardo i tak dalej.
Glina.
No ale fajne fanty wychodzą. Wychodzą fibule z, z czasów Karolingów, Merowingów.
Ale tam chyba dalej na tej mniejszej stronie to tam gliny nie ma. Tu było chyba więcej tej gliny. Z tej strony.
Hmm?
Na tym, na tym małym chyba bardziej glina była.
O, całe pole.
Tam to chyba tak nie było.
Całe pole jest gliniaste.
I tam, z tamtej strony.
Zobaczysz, że całe pole jest gliniaste. Dobra, nie o tym. Tutaj się można spodziewać na pewno fibul, tak jak już powiedziałem, z czasów Karolingów, Merowingów. No i chciałbym dzisiaj taką jedną znaleźć. Oprócz tego wpadł i Rzym tu na tym polu, i średniowiecze. No jakby Rzymek jakiś wpadł, to już by było super rewelacja, ale dzisiejszy cel mój to fibula.
W tamtym roku to znalazł?
A twój?
Co będzie, to będzie. O, to jest pytanie.
Co będzie, to będzie. No właśnie, czyli wiecie, wiecie co się spodziewać na filmie.
Odpowiedź twoje znaczy.
Co będzie, to będzie. Dobra, nie przedłużam.
Co ma być, to będzie.
Pamiętajcie o wciśnięciu łapek. Tam jest jeszcze jakaś opcja podbijania. Nie wiem na razie, jak to działa, ale jeśli chcecie, możecie podbić ten film. No i co? Widzimy się przy pierwszym fancie. No, tu na tym polu dużo żelaza, dużo gwoździ. No i dobra by była tutaj ta biała elipsa, ale z racji tego, że na razie przez to pole przechodzę tylko na, na to drugie. Tam jest taki rowek, za tym drugim rowkiem będziemy, znaczy za rowkiem będziemy na tym drugim polu się dzisiaj skupiać, także nie brałem eliptycznej cewki, ale może, może na koniec, yy, znaczy na koniec, pod koniec może pod poszukiwań poświęcę godzinkę i tutaj wrócę z elipsą na to pole, bo tutaj też fajnie kiedyś swego czasu wychodziło, ale mówię, jest tu dość sporo żelaznych sygnałów, także taka mała ceweczka by się przydała z dużą separacją. Chyba mamy pierwszy kolorowy sygnał. Tak przynajmniej brzmi. Zobaczymy.
Dobra, coś już widzę. Dupka. Panie, to jest dupka. Dupka niestety. Dobra, idę na tamto pole, bo tutaj to mówię, z inną cewką trzeba wpaść. Wygląda na jakiś lepszy sygnał. Tak, zobaczymy, co to będzie. No, dalej gwóźdź, kurde, kolejny. No niestety nie ma lekko, ale chyba wydawało mi się, że tu coś jeszcze był. To może być inny gwóźdź. Nie. To był inny gwóźdź. <laughs> Kurde, pierwszy fantyk, kto by się spodziewał, że będzie od razu taki fajny. Nie jest to srebro, ale też jest fajny, ołowiany tokenik. Tam zaczynaliśmy, no i tam nic nie wyszło w sumie, kurde, same gwoździe i jakąś puszkę, coś, zmyłka taktyczna wyszła. A teraz tutaj miałem, kawałek dalej miałem drugą zmyłkę taktyczną. Tu wyszła śrucinka ołowiana, no i kolejny drobny sygnalik, patrzcie, jak to fajnie odskoczyło. No widać krzyż, kurde, to musi być ołowiany tokenik. Dobra, czyszczę. No i patrzcie, tak się prezentuje po umyciu krzyż, kropki jak na tych hamerkach starych. Druga strona, no niczego się tu nie dopatrzyłem, widocznie była płaska albo, albo się wytarła, no ale jest piękny tokenik, super. Kurde, niedaleko tokenika był, była kolejna śrucinka. No i teraz wypada guziczek. O kurde. Gdzie on tu jest? Jest tutaj. Chyba mu uszko i tak było dziabnięte, ale, ale chyba mu tak odpadło uszko. No ale jest guziczek płaski. Kurde, myślałem, przyznam się szczerze, myślałem, że to monetka. Ale jak chwyciłem do ręki, od razu poczułem już ten, to łóżko, kurde, i niestety. Kurde, od tego guzika to drugi taki, można powiedzieć, sygnał pewny, pewny, że to kolor do kopania. Jeden kopałem, ale też jakiegoś gwoździa. Nie wiem, co to z tym polem jest, kurde, że, że w ogóle nie ma kolorowych sygnałów. Dużo jest, nawet bardzo dużo takich pierdnięć na żelazo. O kurde, ale kawał, kawał wiodącego. No, miedziucha jest, melduje się.
Ania przyszła pokazać, co tu na tym bezrybiu znalazła.
<laughs>
<laughs> No bo ja tu nic nie mogę, kurde, wyciągnąć. No na początku ten tokenik i guzik i teraz, teraz ciężko nawet kolorowy sygnał trafić.
No to widzisz, to to konik masz. No ciężko teraz.
No ale trafiła wycierucha jednego. No tutaj jakiś ślad głowy widać, ale druga strona całkowicie łysa. No ale tu jest fajny fancik. Bo to jest na pewno nabijeczka ze średniowiecznego pasa. Często się takie zwykłe, prostokątne trafiają, a tu teraz taka ładna. Super, gratuluję.
Mhm.
Gratuluję.
Mhm.
Szukaj dalej.
Mhm.
<laughs> Szukaj fibuli, bo tutaj fibula.
Dobrze, szefie.
Fibula mi się marzy dzisiaj, ładna jakaś.
Padła. To ja ci zaraz jakoś uklepię z tej gliny. <laughs> Będziesz miał figurę.
Zobaczcie teraz to. Takie coś wyciągnąłem. Kurde, co to było? Tu jakieś piny jakby, jakby to do czegoś było przymocowane. A może druga część z tyłu była taka? Nie wiem, trochę tak wyglądało jak odszelek, ale, ale to na bank nie jest odszelek, to jest, to jest grube. Odszelek to zazwyczaj te takie blaszki są. A to jest dość, dość grube, grube, ciężkie. No takie coś, kurde, nie wiem, czy to nabijka jakaś była, czy, czy jakieś okucie, ozdoba. Trudno powiedzieć.
Co chcesz?
No, taka, taka ładna jesteś, że cię muszę nagrywać.
To.
Tak widzo, widzowie chwalą urodę. <laughs>
Jeden widz chwali urodę.
No.
<laughs> Dziękuję za urodę. <laughs>
A teraz znalezisko Ani.
Nie ma czym się chwalić. Ptaszka obrączka ptasia.
Obrączka, nie ma czym się chwalić, ale dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to jest z tego roku, kurde, jeszcze takiej obrączki świeżej nigdy nie było.
Z tego roku.
Pewnie jakiś, nie wiem, jarząb dopadł gołębia, łap gołębia, łap gołębia było i go złapał.
Jarząb. No.
No i rozszarpiał. Nie, nie wiem, ile gołębie żyją, jak ktoś wie, niech się wypowie, ale wydaje mi się, że chyba padł ofiarą takiego o, nie wiem, czy go tam, no to, no to taką, takiego jegomościa, jak tam leci.
No to ptak lata, to nie jastrząb.
O, a tam drugi wyleciał. Dobra, nie wiem co, idziemy jeszcze tu trochę tym polem, zobaczymy, jak nic nie zacznie wychodzić, to chyba zmienimy, bo, bo szału nie ma.
Mówię, szkoda czasu. Jest za dziesięć czwarta.
Tak się patrzę, patrzę. Nie wiem, czy go widać. Tam siedzi. Nie wiem, czy to ten, co zgubił. Jakiś taki se siedzi. Idę, podejdę, zobaczę, czy, czy ucieknie.
Nie, poleciał. Poleciał. Może mu się zsunęła. Może mu się zsunęła z nogi.
Mhm.
Myślimy, czy zmieniać, czy nie zmieniać. Jednak już byłem zdecydowany, żeby zmienić.
Dopóki nie wykopała.
Dopóki nie wykopała monetki. No i trafia się miedziany hamereczek zgięty. Stan, że tak powiem, opłakany. Tu o, kawałek krzyża widać. Co w środku, to i na zewnątrz, jak to się mówi. W środku, kurde, w środku zajazd i na zewnątrz też zajazd, ale, ale jest, no. <laughs> No i teraz, kurde, zbiła mnie z tropu. Dobra, chyba zostajemy, co? Najwyżej będzie dzień spisany na straty, jak nic więcej nie wyjdzie. Ania krzyknęła. Sorry, pewnie wiatr czy coś, ale krzyknęła tak, że nie mógł, że lepiej nie powtarzać, więc,
Nie wiem, co to jest.
więc idę zobaczyć. No masz srebro, kurde, widzicie to? Mówiłem dobrze, żeby zostać. Ale no jest srebro na sto procent. Francuskie. Francuskie srebro.
O, jeszcze ten <laughs> wiedział aż z wrażenia panel.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt centymków. Zobacz, tysiąc dziewięćset ósmy rok. Ładne sreberko. Dobra, poczekajcie, przemyjemy. Nie będę tu tarł teraz, no ale masz, o, znalazła, nie wiedziała.
Z wrażenia panel <laughs> wypadł.
Tak się prezentuje. Sreberko Ani, pięćdziesiąt centymków, tysiąc dziewięćset ósmy rok. Francuskie. Super, proszę, gratuluję. No.
Dzięki.
Ile? Powiedziałem może minutę wcześniej, że jednak zostajemy, no i wyciągnęła.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Ja moneciarkę mam, to wyciągam. Ty moneciarki zapomniałeś, nie wyciągasz.
Ale ty, ty tu ostatnim razem też na tym polu, kurde, nazbierałaś ładnie, a mi nie szło i...
Tu właśnie klamerek dużo wy wychodziło z tej strony.
No. No, a dzisiaj, kurde, znowu łoisz mi tyłek.
Bo dawno nie miałam.
Z racji tego, że, że nie ma za dużo kolorowych sygnałów, to sobie postanowiłem, że będę większe żelaza kopał. No i się trafiła lotka od jakiegoś moździerza. Pewnie. Złom. I tyle. Kolejny kolorowy sygnał i, i trafia się taka większa kulka muszkietowa, no.
Już to już niezły kaliber. Takim czymś oberwać bolało. Dość fajny sygnał na samym wierzchu. Praktycznie. Kolorowy, zaznaczam. I co mi się tu przykleiło do pimpka? Nie wiem, czy to nabijeczka nie jest. To była chyba tak, nabijeczka od pasa. No ale taka zwykła, prostokątna, chociaż była posrebrzana. Dobra, żarty się skończyły. Poszedłem zmienić cewkę. Zaczynają się wykopki. <laughs> No mam nadzieję, kurde, dużo żelaza jest, mam nadzieję, że, że może ta cewka coś zmieni dzisiejszego dnia, bo mówię, u mnie na razie jest oprócz tego tokenika to jest Lipton. Dobra, szukamy. Może, może będzie, może będzie lepiej. Żelazo raczej. Proszę? A, Ania, Ania kopie wiodące. Gdzie ją to zawiedzie, to, to nie wiadomo. Znowu ta cichutka. Tu na tej to nie słyszę w, ogóle, w ogóle żelaza, ale jest jakiś kolorek, można powiedzieć, że chyba na wierzchu. Zaraz zobaczymy, czy tak na wierzchu. A nawet nie tak na wierzchu, zobaczymy jak głęboko, nawet głębiej. Około dziesięć centymetrów. I co mamy? Kurde blaszka. Chyba kurde blaszka albo klamerka była. Tak, to była klamereczka. I została tylko kurde blaszka od klamerki. Taka jak ostatnio Ania znalazła. Znaczy ostatnio, no już jakiś czas temu.
O. Teraz całkiem taką okrągłą.
No, tylko sama ta blaszka została, no. Z tej klamereczki. Tu powinno być jeszcze ta,
Ta okrągła.
to okrągłe, no.
A ja nic się nie. Tutaj nie wiem co to.
Stan katastrofa.
Ten i tu już też taki zawi zawijas?
Tak.
Taki sam przytyk?
No, pokaż co znalazłeś. No, to jest taka zdobi- taki zdobiony haczyk. On powinien być, pokaż, zostaw.
I jeszcze tu to samo.
Powinien być z drugiej strony też taki trochę bardziej zakręcony i tak samo się zawijać. I to służyło. Jak mieli płaszczyk czy coś takiego, to se spinali z jednej strony, taką narzutkę na plecy spinali z jednej, z drugiej strony tymi, tymi haczykami, to się trzymało, no.
O, widzisz?
No to fajny fancik.
Kurde, czuję, że ta zmiana cewki to był dobry ruch, bo trafia mi się trochę więcej kolorowych sygnałów teraz. O, połamana, bo połamana, ale klamereczka. No, może jeszcze z godzina czasu, może półtorej max, może jeszcze coś wyjdzie dzięki zmianie tej cewki. Kurde, myślałem, że nagrywam, gadam, gadam, gadam sam do siebie, a kamerkę włączyłem, a nie włączyłem nagrywania. No ale co? Przeszedłem tu na to pole, na którym startowaliśmy. Tam stoi auto, mówię, podłubię tutaj trochę. Ledwo wlazłem, Ania krzyczy, zadowolona, że coś ma, że ma piękną monetkę.
Hip, hip, hurra, hip, hip.
No to patrzymy.
Tara, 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 tara.
Co masz? Chwal się, to jest twoja... O kurde. Jest faktycznie srebero. Nie wiem, czy przypadkiem nie będzie Edek z krainy Kredek. Tutaj strony, no coś tam widać. Może być, że Edward. E D W chyba tak, o, no tak będzie. Edward, no pięknie. Kurde, gratuluję. Drugie srebro dzisiaj, no szalejesz, mo.
Dawno nie było, widzisz?
Ja biłem ostatnio swoje rekordy, teraz ty bijesz rekordy. No i ja mam chyba monetkę jakąś. Chyba na pewno.
W ogóle nie widać, że to srebro, jak robię zdjęcie.
Ania mówi, coś tam mówi. No bo jest szare, przyciemniane, nie? Ale jest srebro na bank, nie? A u mnie, u mnie jakiś chyba miedziany hamerek. Też mam monetkę teraz, ale nie srebrną, miedzianego hamerka chyba. No. Popryskamy, popryskamy. Czy to jest miedziany hamerek? Widzę tarczę z jednej strony. Jest. Ta strona wytarta, nic tu nie widać. Ale jest miedziaczek. Ania twardo chodzi. Ja też twardo chodzę, ale nic nie mogę wychodzić. Zaraz taki sygnalik jeden z niewielu do kopania. I tak podłubałem, podłubałem nożem łopatką. Jakiś turancik mamy, ale czy to moniak będzie? To wszystko na to wskazuje, ale... A dupa, ale jest klamerka, o! <laughs> A myślałem, że będzie jednak monetka, a tu klamerka. No, w końcu jakiś kurde, jakiś fajny fancior.
Nastąpiła teleportacja w miejscu i czasie. Jest następny dzień.
Niedziela.
Podsumowanie z dnia wczorajszego będziecie mieć na końcu odcinka. A odcinek będzie łączony, bo wczoraj tam kariery, że tak powiem, nie zrobiliśmy na tamtym polu.
Zrobiłam.
Ania tak, no ale co, dwa fanty, dwie petardy i to wszystko. U mnie to kenik był, ale to mówię, zobaczycie na końcu, a w tym momencie jednak zatrzymamy się, gdyż e, nie spodziewałem się, że, że na tym pierwszym polu powychodzi tyle fantów. No i jednak jak, jakbym chciał robić odcinek łączony, byłby on zbyt długi. Także e, zapraszam Was na podsumowanie tego, co wyszło wczoraj. Jak widzicie, pogoda się zmieniła, jest kilka tygodni później. E, spadł śnieg, pierwszy śnieg w Belgii. E, I co? Zapraszam na podsumowanie. No i tak to się wszystko prezentuje. Zaczniemy może od moich fantów. Mimo że jest ich trochę więcej, ale są one takie, takie, takie se. I co, wyszły kulki, kilka klamerek. Yy, to zwłoki takiej jednej fajniejszej klamerki. Tu takie rzeczy, coś od czegoś. To nie wiem właśnie, czy to, czy to nabijka jakaś. No ewidentnie to jakieś piny, także stawiam, że to było, było coś, jakieś zdobienie, może, może od pasa. Dwa guziczki, jeden ołowiany, drugi taki zwykły płaski. Tu jakieś coś od czegoś też ewidentnie to było jakieś zdobione. Nie wiem, może też od, od pasa. Yy, okucie yy, z pasa, jakiś ćwiek. Jedna ta monetka, tu widać delikatnie herbik, ale z drugiej strony nic kompletnie tam na niej nie ma. Yy, fragmencik ołowianego tokenika. No i tutaj mój najlepszy strzał, ołowiany tokenik. Udało mi się go trochę podczyścić. Na filmie widzieliście tylko ten krzyż. Z drugiej strony wydawało mi się, że nic nie ma, jednak są takie podwójne kreski w, w krzyż, literka B u góry. Tu powin-, prawdopodobnie z drugiej strony yy, też powinna być albo ta sama literka, albo jakaś inna, ale, ale niewiele widać, może niedokładnie wybite. Także to jest mój, mój fant wypadu. No a u Ani Kilka monetek, monetki przeważają, aczkolwiek no te tutaj to zajazdy tutaj na tej troszeczkę było widać gdzieś jakąś głowę, no, było widać i już nie widać. Jak myłem jeszcze to o, tak może pod kątem to jeszcze coś tam widziałem. Na tej takie delikatne cienie, ale to fu, nie ma co się nad tym rozwodzić. Kolejny łysolec. No tutaj szkoda, że zgięta, bo ewidentnie miedziany hamerek, krzyż widoczny jeszcze. Tu mam przybliżę, o, z jednej strony tak, tu z drugiej. W środku też byłoby coś tam widać, ale niestety zgięta, nie do wyprostowania. I tak, e, haczyk od, e, od odzieży, tu kawałek świecznika, e, kawałek klamerki, ta ładna nabijeczka na pas, no i dwie petardy, dwa sreberka pięćdziesiąt centymów francuskie z tysiąc dziewięćset ósmego roku, tak, dobrze mówię, dobrze mówię. No i angielskie peny Edwarda, którego dokładnie to nie wiem. Próbowałem to podczyścić, ale nie idzie tego, tego brązowego nalotu niczym zdjąć. Chyba tak zostanie po prostu i tyle. Jeszcze jak wrzucę do, do płynu, może coś to puści, ale no niestety, czasami te sreberka takie wychodzą. Najczęściej to z tego co kojarzę, to Rzymki takie właśnie potrafią być w takim, w takiej brązowej jakby patynie. Któryś raz z kolei nagrywam do was to zakończenie. Cały czas coś idzie nie tak. Mam nadzieję, że tym razem się uda. To by było na tyle w tym odcinku. Coś tam jednak powychodziło. Myślałem, że, że nie będzie aż tak fajnie i że trzeba będzie zrobić dogrywkę, a jednak coś tam wykopaliśmy. Było co wam pokazać. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapkach w górę. Tam jest też ta nowa funkcja podbijania. Subskrybujcie kanał. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Nara!